Siemanko, cześć, witam na moim kanale, z tej strony Simon D i dzisiaj taka ciekawostka, a mianowicie chińska kamera inspekcyjna Wi-Fi, którą możecie podłączyć do telefonu i tak dalej. Test jest bardzo prosty, ale też myślę, że ciekawa będzie forma, bo ja musiałem niestety niedawno wymienić telefon. Nie wymieniłem go wcale na lepszy niż miałem, no ale nieważne. Natomiast nie mam żadnej aplikacji do tej kamery, nic nie jest zainstalowane, więc robimy od dosłownie zielonego startu, od zera. Po prostu będziemy instalować wszystko i zobaczymy, jak to działa, i później wyjdziemy na dwór zobaczyć, jak to działa, bo mam akurat jedno miejsce, gdzie chciałbym tą kamerą sobie zajrzeć. No dobra, na razie pokażę Wam, jak to wygląda. Pudełko takie zwykłe, kartonowe, model F150 zaznaczony, cokolwiek to by oznaczało. I teraz tak, tu jest moduł Wi-Fi z kodem, który można zeskanować, żeby pobrać sobie aplikację. Tak już kiedyś było i to w jakiś tam sposób działało, natomiast nie robiłem nigdy testu. Do tego dosyć długi przewód USB z kamerą, ze światełkami. Nie wiem, czy to będzie widać. Mam nadzieję, że będzie. Cyk. Do tego kabelek do ładowania w pudełeczku. I tutaj takie sprężynki jakieś, żebyście, jak chcecie coś wyjąć, gdzie wam coś wpadło, z haczykiem, z jakimś tutaj mini lusterkiem. Takie po prostu nasadki, które możecie zarzucić na kamerkę, założyć po prostu. Co tutaj w środku mamy? To jest obudowa od tego, papierek od kartonik od tego tutaj ustrojstwa. User Manual HD Wi-Fi Inspection Camera. Model F150 Wi-Fi Look. Dobra, zrobimy teraz tak. Słuchajcie. Ja sobie tutaj się zainstaluję z kamerką. Nie bądźcie źli, bo jest tutaj na biurku Pearl Harbor. Po prostu jest akcja. No, renderuje się i robią się filmy dla Was, także tak to wygląda niestety. Taka sobota. Dobra, to jest nam niepotrzebne, to nam się przyda i teraz to byśmy musieli połączyć z telefonem. Dobra, zróbmy to tak. Mam nadzieję, że to wszystko będzie ładnie widać. Chcę Wam to pokazać. Myślę, że chyba trzeba zeskanować to. O, jest jakiś ten.
Mam nadzieję, że pojawi Wifi Look, OK. iOS, Google Play, Android. No i co? Plik może być szkodliwy. Pobierz mimo to. Dobra. Mam nadzieję, że nam się to zainstaluje zaraz.
A few moments later.
Dzisiaj w ogóle jest jakiś, nie wiem, co się dzieje generalnie, ale nic nie chce, kurde, działać. No, czyli pierwszy fuck up zaliczony, czyli nic się nie wydarzyło. Dobra, zrobimy inaczej. Tu w instrukcji chyba jest opis, jaki program pobrać sobie z tego tam. Aha, dobra. How to use on mobile phone. Pisze. Jest napisane. Downloading software in the application market. Open the iPhone application market, coś tam. A, Google Play i taki programik Wi-Fi Look się powinien nazywać. Dobra, to ja idę po prostu na... Ten kod, widzicie, nie zadziałał do końca. Nie wiem, co tam się pobrało. Jakiś kurwa wirus na pewno. Sklep Wi-Fi Look. Jest takie coś? Jest. Ocenę ma 2,8. No dobra. Zainstaluj. Mam nadzieję, że to pyknie mimo wszystko. Mam nadzieję, że to nie będzie zbyt chaotyczne dla Was to wszystko. No, pobiera się. Tu jest słaby internet, mam w domu strasznie. No, sami widzicie, jak to pobiera. No, ale tak niestety już jest. Taka kurde złośliwość. Dobra, otwieramy. Czyli się coś tam nam pobrało. Otwieramy. Ło, kurwancka. China vagina, nic nie wiadomo, o co chodzi. Otwórz. Nie wiem, zrobiłem poprawę, bo przeważnie poprawy jest ok. Nie wiem. Może tak? O, jest, cicho teraz. Wi-Fi Look. No i co teraz? Ja sobie tutaj to podłączam sobie to do mojej kamery. Kurde, żebyście wy wszystko dobrze widzieli tylko. Sorry, żeby to tak było. Miało ręce i nogi. I co teraz? To jest tylko informacja o aplikacji. Aha, dobra. I teraz włączam tutaj to, z tego co kojarzę. Endoskop, kurde.
No i co? Kurwa, jakieś chińskie reklamy jeszcze mi się tu... Dobra. To trzeba wejść tutaj w te opcje ustawienia Wi-Fi. Jest Wi-Fi look i trzeba na to Wi-Fi przejść. Dobra. Dobra, gotowe. Okej. Spieprzaj mi z tą reklamą, bo mnie szlak trafi zaraz. Już mnie zdążyło to wkurwić, a nie mam tego... O, tu jest dopiero teraz to. Reklama, no kurwa reklama jeszcze. No po prostu zaraz rozjebie to wszystko, nie? Nie wiem, co tu się kurwa w ogóle, czy to się nagrało, czy nie, no kurwa, dzisiaj nic nie... No dobra, tak jak widzieliście, proces instalacji to jest kuźwa jakiś dramat i to taki poważny dramat. Ale finalnie odinstalowałem jeszcze raz wszystko i tak ze spokojniejszą głową to zrobiłem. Już tego nie nagrywałem, bo dzisiaj jest jakiś taki dzień, że nic nie chce, kurde, mi działać poprawnie. Nawet Sony Vegas się wysypało, komp się wysypał, kamera się zawiesza, jest pełna radość dnia niedzielnego, także super. No dobra, w każdym razie tak. Urządzenie jest naładowane. Kamera działa, będzie mnie widać pewnie nawet. O, tutaj jestem. Nie wiem czemu w takim układzie, ale to dobra, nieważne. Czyli jakiś tam obraz to przekazuje, słuchajcie. Dobra. Spróbujemy pójść. Aha, co tutaj jeszcze jest ciekawego, jest to podświetlenie. Tutaj jest takie pokrętełko, zobaczcie sobie. Tu i kamerka będzie nam, że tak powiem, świeciła. O, tutaj jest lampeczka na końcu. O, kurde, jakie to jest nieporęczne jedną ręką do robienia. Dobra, nieważne, mam statyw, ale oczywiście statyw też się sypie dzisiaj, nie? I to jest światełko mocniej, słabiej i podświetlenie widać na ekranie, które zmienia tak kontrast, że się nic nie widać. Dobra, no to jest podgląd na telefonie na tą chwilę, czyli zadziałało wszystko, nie? Dobra, jak zadziałało, to idziemy na dwór nagrać. Zobaczymy, czy uda nam się zajrzeć do jakiegoś ciekawego otworu. Generalnie jak na razie za instalację w skali 1 do 5 ocena 1, bo jest po prostu jakiś dramat. Ta aplikacja dopiero za drugim razem chyba się zainstalowała poprawnie. Nie dawałem jej żadnych uprawnień, nie pobierałem żadnych plików, tylko z App Store'u normalnie pobrałem apkę. Zainstalowałem drugi raz, połączyłem się z tym urządzeniem z Wi-Fi i zadziałało, działa, ok, jest dobrze, nie?
Teraz tak, program jest bardzo nisko oceniany. On ma tutaj jakieś wejście takie. Tu można sobie zrobić zdjęcie chyba. Cyk. Tu można nagrywać. Widzicie? Nagranie. O to się przyda, bo później Wam wrzucę kawałek tego nagrania, będziecie widzieli jakość. Tu jest nasza galeria cała, czyli jakieś zdjęcia, które zrobiłem już, dwa, przypadkiem zupełnie. Nie wiem, co to jest. Wypieprzę mi z tym, dobra. Tu jest chyba obrócenie obrazu, tak, można sobie dostosować. A to jest dobre. A to odbicie lustrzane, też dobre. Tutaj mamy, o, rozdzielczość 1920 na 1080, no proszę Was bardzo. Ok, są inne do wyboru. No jest nawet taka 2560 na 1920, ale ja w to nie wierzę. Ustawienie udane. Ty, pokaż. Pokaż. Tutaj to i teraz to trzeba zamknąć, bo się pojawia. Kurde, jest lepsza rozdzielczość? No coś tam widać, ale ostrości to nie ma żadnej praktycznie. No dobra, no. O, widzicie statyw, który też się sklaftunił dzisiaj. Dobra. Czyli ta kamerka, no działa, działa. Dobra, idziemy na dwór. No i dobra, i mamy taki patent, że chcielibyśmy tutaj zajrzeć sobie. To jest, chcielibyśmy zajrzeć pod podłogę i z tym moim magicznym urządzeniem. Dobra. Mam nadzieję, że coś będzie w ogóle widać i że ja będę coś widział. Tu mam podgląd z kamery. Na telefonie. Nie wiem, widać go w ogóle. Tu jest, nie? No, słabo go widać, ale widać. Dobra. I teraz taki patent. To jest podłączone wszystko. Ja się muszę tutaj dostać. Tak z ciekawością po prostu zajrzymy do tej dziury tutaj. Bardzo ładnie wyszło wszystko. Odwiń to pan. Potrzebuję z pół metra gdzieś tak mniej więcej, żeby zajrzeć, czy w ogóle zobaczymy, czy w ogóle coś dojrzymy tam przede wszystkim. Wiecie, nie? Dobra, o tyle dobre to jest, tak, włączymy sobie oświetlenie od razu na maksa. Tutaj widać. Widzicie, jest, dobra. I ja tutaj wjeżdżam. Nie wiem, czy widzicie obraz, ja to spróbuję nagrać. Dobra, wjeżdżamy jeszcze raz. O, patrzcie, nawet coś widać. Widać wypełnienie podłogi styropianem, widać belki, widać ścianki. No, proszę. Proszę, proszę.
Widać woreczki silikonowe, takie osuszacze są nawrzucane. Kurde, no nie jest najgorzej wcale, no. Czyli funkcjonalność jakaś tego urządzenia jest, to widać ścianę z bliska. Ona sobie oświetla tam. Kurde, no powiem tak, nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej, bo mówię, jednak coś tam się da podejrzeć tym. Zamknij to pan. Dobra. Teraz to tak. Nie tak, tylko tak, człowieku. O, teraz siedzi, dobra. No, czyli co? Czyli zadziałało, nie? Zadziałało. Mam nadzieję, że coś będzie widać. Ja ten filmik muszę zatrzymać, kurde. Dobra, no zadziałać zadziałało jeszcze. To, co się dało zajrzeć, to zajrzeliśmy. I o dziwo, to, co zobaczyłem, nie jest źle. Nie jest absolutnie, nie jest źle, także spoko. I zaraz podsumujemy to wszystko. No i dobra, krótkie podsumowanie. O, chihuahua przyjechała jakaś. No więc tak, ja się tutaj z tą apką jeszcze raz ostatecznie, że tak powiem, wyjdziemy z aplikacji. Generalnie z tą aplikacją powiem Wam tyle, że jest tragedia. Jest tragedia, aplikacja jest niedopracowana w sensie takim dla użytkownika, typu prostota łączenia i tak dalej. Jak widzicie, w tej chwili jesteśmy rozłączeni, chyba że pyknie tym razem. Wchodzę w apkę, jakieś chińskie napisy, w ogóle nawet po angielsku nie jest, szkoda gadać. I wiem, że tylko, że to lewe trzeba nacisnąć. I wtedy się pojawia nam jakieś takie łączenie z Wi-Fi i trzeba z tego wyjść. No i jest obraz, zobaczcie, jest obraz taki, tak to wygląda, nie? No. Jak to się generalnie sprawdzi na dłuższą metę? Szczerze powiem, że nie wiem, a natomiast ja tego używałem dzisiaj drugi raz w ogóle, kiedyś na tablecie miałem starym to zainstalowane, na telefonie też zresztą, ale nie używałem tego nigdy, bo ta aplikacja była wkurzająca. Natomiast jak przebrniecie już przez tą instalację całą, no to działa. W jakiś sposób to działa. Zobaczymy, wstawię w tym Widzieliście film z inspekcji, że tak powiem, którą chciałem zrobić już od jakiegoś czasu pod podłogą, którą kiedyś tam wymieniałem, pewnie o tym wiecie. Więc ta jakość nie jest powalająca, ale na przykład pozwoliła mi zobaczyć, że jest pod podłogą sucho. Że jest pod podłogą sucho, że jest ładnie ten styropian, który był wysypany, leży, że ściany są czyste, nic na nich nie ma. To jest dobre. Powiedzmy tak, podsumujmy. Miałem Parkside'a, który był banalnie prosty w użyciu. Włączałeś i to działało, miało swój ekranik, nie łączyłeś się z niczym. Tutaj ten minus jest taki, że musisz się z czymś tam połączyć, żeby mieć fizyczny ekran. Tak to wygląda. Cenowo to kosztowało chyba z 25 funtów, może 20, coś takiego. Nie było to drogie w każdym razie. Działać działa, szału nie robi, ale działa. I ocena tak. Za oprogramowanie i prostotę użytkowania jest 1 na 5, to na maksa. Jakość? No tak trójkę bym dał ogólnie, bo samo urządzenie jest spoko, ma wbudowaną bateryjkę, działa i tyle. Ale oprogramowanie to jest jakiś dramat kompletny i tyle. Także czy to jest lepsze od Parkside'a? Nie. Jest mniej wygodne w użyciu, jest tańsze na pewno. Natomiast jak nie używacie takiego czegoś często, a musicie się posiłkować czymś takim, byle podejść do tego bez nerwów, to się może przydać. I tyle. Trzymajcie się. Cześć. Ja generalnie nie polecam.